Praktycznie w każdym medium społecznościowym budujemy swój profil i mamy to miejsce na zdjęcie. To jak to zdjęcie powinno wyglądać, żeby ono spełniało swoją rolę?
Wiesz co, no zdjęcie przede wszystkim powinno być profesjonalne i dopasowane też trochę do branży, do której działamy, no bo jeżeli ktoś działa w biznesie takim, powiedzmy, trochę poważniejszym, chociaż ja uważam, że żaden biznes nie powinien być zbyt poważny na dobry humor, no ale jeśli powiedzmy mamy osobę, która, która biznesowo powinna być taka bardziej profesjonalna, a zdjęcie profilowe ma, nie wiem, gdzieś z plaży w kostiumie kąpielowym, z kapeluszem i w okularach, no to no jest to, jest to mocno średnie, tak? Także no jeśli na przykład, nie wiem, jakieś są fotografki czy osoby, które działają w branży artystycznej i to zdjęcie jest takie bardziej e, właśnie artystyczne, nie wiem, designerskie, no to już, już jest okej. Kiedyś też skomentowałam, pamiętam, ktoś szukał, szukał pracy, ten profil miał niezbyt swój zagospodarowany i nie było właśnie tego zdjęcia profilowego. No i po prostu chciałam podpowiedzieć, że zaczęłabym po prostu od, od fajnego zdjęcia profilowego, profesjonalnego. No i ta osoba mi odpowiedziała, że to generalnie jest nie moja sprawa, że ona ma swoje powody, żeby nie dawać tego zdjęcia. No okej, tylko że skoro już jesteś w tej sieci, chcesz, żeby ta sieć ciebie no, zaakceptowała, pomogła ci jeszcze szukać pracy, no to ja naprawdę nie widzę powodu, dlaczego nie możesz pokazać, jak wyglądasz.